Chodź, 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 chodź. Witajcie, witajcie. Z hodowli Leideman. Nie, tak naprawdę to dalej od grubego Morela, z hodowli Morel Team. Ale przed nami katalog braci Leideman. Słynna ostatnio hodowla, wzbudzająca dużo emocji. No, to coś jak my. Jedni mają do powiedzenia to, drudzy tamto. Natomiast jak tak wielu ludzi ma coś do powiedzenia, to znaczy, że hodowla jakaś tam musi być, dobra czy niedobra, ale jakaś jest. Się wszyscy interesują. Mieliśmy katalog przed aukcją i chcieliśmy coś tam kupić. W zeszłym roku też chcieliśmy coś tam kupić, ale niestety się nie udało, ponieważ byliśmy na jarmarku noworocznym, bożonarodzeniowym i przegapiliśmy aukcję. Tu w tym roku już kupiliśmy ptaki, śledziliśmy aukcję. Chciałem co prawda kilka samiczek. Fajnie jakby się udało szpaki. Niestety szpaków się nie udało, były bardzo drogie. Myślę, że nieadekwatnie drogie. O, w ten sposób. Aczkolwiek oczywiście no, każdy wydaje tyle, ile uważa. Dla mnie było to po prostu już za dużo, jak na mm, szpaki, bo, bo mówię, no te, tutaj z tej pary chciałem kupić samca, natomiast wydawało mi się, że będzie bardzo drogo. Z takiego super syna Kraka dziewiętnaście. Dał wiele fantastycznych gołębi, naprawdę latających na duże ilości ptaków i tak dalej. Więc myślałem, że tutaj będzie wysoka kwota. Yy, nastawiłem się na szpaki, zwłaszcza na samicę. Ostatecznie widziałem, że już się nie uda kupić tych szpaków samic. Kupiłem tam samiczkę z innej pary. Też wnuczkę tego syna, tego właśnie zero siedemdziesiąt cztery syna Kraka dziewiętnaście. No a później widziałem, że tych dwóch synów może być w zasięgu gdzieś tam powiedzmy realnych jakichś tam jeszcze pieniędzy do wydania. Więc licytowałem zwłaszcza jednego, no ale szło ciężko, więc mówię, dobra, no to ewentualnie ten drugi też może być. Ostatecznie biłem już na, na końcówce aukcji obydwa te samce i skończyło się tak, że wygrałem obydwa gniaździaki. No, także no w sumie można powiedzieć, że jestem też zadowolony, bo może chociaż jeden z nich będzie dobry, wybitny, może, może coś da, coś wniesie do hodowli, także kupiliśmy te dwa od Leidemanów i kupiliśmy jeszcze z jednej pary, tylko teraz kurczę, nie wiem gdzie ta druga para jest, czy tam dalej była, czy tutaj. Zobaczymy, ale chyba tam dalej były. Chyba były tam dalej. Tam to już właśnie były wnuki z tego zero siedemdziesiąt cztery, wnuczka w sumie z tego zero siedemdziesiąt cztery. Może mi się uda to jeszcze tutaj znaleźć.
Kurczę. Kurczę, kurczątko. To jest ta z tego kraka dziewiętnaście. No dobra, nie będę szukał. Nie wiem gdzie. Jak odbierzemy te gołębie tam pod koniec stycznia, mamy w planie odebrać te gołębie, to wtedy coś tam jeszcze może nagramy, pokażemy je. Dzisiaj jakiś tam materiał może pykniemy z zaśnieżonych gołębników Morel Team, powiemy, co tam się dzieje, bo długo żeśmy już nic nie nagrywali. Wyjdziemy tam do gołębi, co prawda jest tam ciemno, bo, bo no dzień jest ohydny, pochmurny. Przyśnieżyło trochę, ale pokażemy coś tam z tych ptaków na wspólne gołębniki, bo dużo hodowców się nas pyta, jak to tam wygląda, co żeśmy pokupili i tak dalej. A no to pokażemy gdzieś tam i, i dlaczego żeśmy kupili, bo też wielu bardzo was, z was pyta. Czy ogólnie co kupujemy, bo ostatnie lata nie kupowaliśmy. To nie jest tak, że ostatnie lata nie kupowaliśmy, bo cały czas coś tam sprowadzamy. Nie ma roku, żebyśmy jakiś gołębi nie sprowadzali. Ja może nie mówię o tym jakoś tam wybitnie, bo zawsze gdzieś tam czekam, żeby się coś pokazało, sprawdziło. Natomiast ptaki od Leidemanów, zarówno z pierwszych, jak i z drugich rąk, od jakichś tam kolegów Leidemanów czy hodowców, którzy mają Leidemany. O, sprowadzaliśmy już dwa lata temu jakieś pierwsze. W zeszłym roku chciałem kupić na aukcji Leidemanów typowo, ale się nie udało. Chciałem zamówić coś od chłopaków z domu, ale, ale nie mieli na tamten czas nic takiego, co mnie też interesowało, więc stwierdziłem, że poczekam do tego roku i znowu coś tam kupię. Mamy natomiast od, od dwóch czy trzech hodowców, którzy też tam od Leidemanów mają oparte gołębniki. Te szpaki mamy dosyć fajne z Gode Gris, właśnie z Kraka dziewiętnaście. A także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy te gołębie sprowadzone od Jos Adami w zeszłym roku. Te samiczki cztery, z których naprawdę bardzo fajnie się młode gdzieś tam pokazały, dużo rocznych zostało. Mamy gołębie sprowadzane w ostatnim czasie też od Dżuka Elzingi z Holandii, z linii Halleluja i, i, i Esme. Także no, sprowadzamy co roku jakieś tam gołębie sprowadzamy. To nie jest tak, że nie sprowadzamy teraz te od Leidemana. Przyjdą na wspólne gołębniki. Kupiliśmy gołębie od Z G Helios, kupiliśmy gołębie od Michasowicza, od Denisa Culicza, od Wings to Fly, od Pedro Porto, od Umbirka. Co tam jeszcze kupiliśmy na wspólne gołębniki? Coś od Arka Maziarza chcieliśmy, ale mówi, że na razie musimy poczekać, że może coś w przyszłym roku, także no, no myślę, że od Arka też coś tam przywlekę. No nie wiem od kogo jeszcze, czy, czy kogoś pominąłem, czy nie pominąłem, ale no trochę tych gołębi. Aha, z, od Sebastiana z, z, z Włoch, z tego syna, z Invictusa, syna Ornata i Sorai wybitnego. Także no trochę tych gołębi zjechało na te wspólne gołębniki. Mamy zamiar je łączyć w te nasze najlepsze gołębie na wspólne gołębniki i razem z tego coś tam chować i wysyłać, ponieważ No my, to też to nie jest tak, że my na wspólnych gołębnikach nie, nie odnosimy sukcesów, ponieważ ludzie to oczywiście zależy jak zawieje i jaki jest rok, to raz a super, a raz a beznadziejnie. Natomiast my mamy na wspólnych gołębnikach już ponad sto konkursów w pierwszej setce z finałów i półfinałów, więc myślę, że to nie jest wcale słabo. Natomiast na wspólnych gołębnikach, gdzie są loty z wiatrem, to totalnie dostajemy po dupie. Gdzieś tam wiadomo, że marzeniem jest wygrać Pataję, czy tam mieć wysoko ptaki na Patai, wygrać Pataję, czy Victoria Falls. I to są gołębniki, gdzie naprawdę zawsze jest mocno z wiatrem. A nasze te ptaki z naszych linii sobie w oddziale z wiatrem radzą, ale na wspólnych gołębnikach z wiatrem totalnie sobie nie radzą. W związku z czym stwierdziłem, że trzeba coś spróbować i albo grubo, albo wcale, więc ściągnąłem od, od tych graczy na wspólne gołębniki, myślę, no takie bardzo mocne nazwiska w obecnym czasie. Z samego czubu ściągnąłem tych gołębi chyba osiemnaście w sumie. Będą pokrzyżowane pół na pół z tymi naszymi starymi liniami, z najlepszymi gołębiami na te wspólne gołębniki. Też tam mocną czystkę, mocną selekcję w tym roku zrobiliśmy i na przyszły rok będziemy wysyłać te gołębie od wiosny do jesieni na różne wspólne gołębniki. Będziemy testować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiadomo, jak chodzi o te Leidemany i, i, i pozostałe tam gołębie, które ściągamy dla siebie, te leasingi i tak dalej, no to Josadami, to z tych gołębi będziemy testować tu u siebie w oddziale, gołębie, no u siebie w oddziale, tu gdzie będziemy lotować, no tu, tu, tu gdzie, gdzie będziemy lotować, jak się będzie chciało gdzieś lotować, to będziemy się dalej tym bawić. Tak jak mówiłem, gdzieś tam moim marzeniem jest zbudować naprawdę potężną kadrę i pokazać, że jeszcze nie pokazaliśmy tego, co, co możemy najwięcej. O, Morel znów ziewa po świętach. Męczący czas, więc znowu ziewam. No, to w tym miejscu w ogóle wszystkiego najlepszego, spóźnione może, ale dużo zdrowia, szczęścia i słodyczy grubasek Morel Wam życzy z okazji świąt. Gdzieś tam na moich mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie były posty, w których życzyłem tych życzeń. Wiadomo, że wszystkim nie jestem w stanie nawet na te es em esy, wiadomości odpisać, bo jest tego za dużo i znaczy za dużo, no. Jest tego tak dużo, że ja w święta musiałbym nic nie robić, tylko odbierać telefony i, i odpisywać wszystkim na życzenia, więc po prostu na naszych mediach społecznościowych wysyłamy gdzieś tam mm, życzenia dla wszystkich ogólne e, i czujcie się, że te życzenia zostają Wam złożone. Wiadomo, że jako tu już, tu już jesteśmy, no to też wszystkiego dobrego w nowym roku. Dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, dużo hajsu, bo bez niego też smutno w życiu. Wszystkiego, co, co najlepsze, dużo też spokoju, bo to też bardzo ważne, że jak już się ma zdrowie i hajs, to żeby też spokój w tym życiu był i, i jakiś czas wolny, żeby można było z najbliższymi się tym wszystkim cieszyć, co dobre w życiu. Natomiast <clears throat> tyle, no i oczywiście udanych lęgów, lotów i tak dalej. Fajnego sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, bardzo dobrych warunków pogodowych do ścigania i sobie, i Wam życzę. <clears throat> I, i tyle, jeśli chodzi o życzenia i, i, I co? I idziemy do gołębnika obejrzeć te e, paszczury wspólnogołębnikowe, które przywiozłem. O, jestem na słuchawkach. Ciekawe, czy to było słychać, jak piję napój, żeby nie było. No, taki. Żeby nie było, że Morel piwsko żłopie, bo wcale piwa nie pije. Idziemy, pokażemy kilka tych samiczek, bo do samców tam mi się nie chce wchodzić. A wszystko jest rozrzucone, wiadomo, po gołębnikach teraz w zimę. Kurde, biorę się, ubrałem się dobrze. U mnie też tutaj, jak widzicie, cały czas jakieś przebudowy, coś się dzieje. Altanka wyjechała, tam się coś dzieje, coś tam nowego będzie. O, tak jak widzicie, zimno, cimno. Do domu daleko, może wcale nie daleko, ale ale pogoda, no co tu dużo mówić. Nie rozpieszcza, chociaż i tak jak na zimę nie jest wcale jakaś tam zła. Obsasa. Coś tu będzie widać, mam nadzieję, że będzie widać. Kilka, kilka samiczek wspólnogołębnikowych pokażemy. Także zaczynamy od, zaczniemy od, od niebieskiej kruszyny samiczki. Jest to obrączka katarska, Katar dwa tysiące dwadzieścia pięć, numer czterdzieści zero osiemdziesiąt osiem, nie wiem czy widać. Jest to samiczka, prawdopodobnie samiczka, mam nadzieję, że samiczka niebieska od Umbirka. Matka jej jest córka Ornata i Sorai, bardzo dobra rozpłodowa samica dla Birki, która właśnie na Patai fajne gołębie mu tam wydała. Wiadomo, że te ptaki są odkupione z W G, więc one tam nie wyglądają jeszcze idealnie. Zaraz pokażemy skrzydło, będzie to zwłaszcza na skrzydle widać. Zobaczcie, jakie te gołębie są właśnie pokrzywione na upierzeniu i tak dalej, no ale wiadomo, że na W G różnie to bywa, dostają w kość i tak dalej. Tak dziwnie się też pierzą, są to gołąbki takie małe. No ja przyznam się szczerze, do, do lotów oddziałowych bym w życiu tych gołębi nie nabył i, i nie wpuścił w swoje gołębie, natomiast no widać, że W G ma swoją specyfikę i te gołębie gdzieś tam się takie mm, dziwne sprawdzają, więc ja tam nie będę krytykował. Będę się starał coś tam włożyć w swoje gołębie, żebyśmy ten nasz performance jeszcze podciągnęli, żeby był jeszcze lepszy. I może na tych lotach z wiatrem, żebyśmy coś tam pokazali.
Ten gołąb od Birki był oczywiście odkupiony ze wspólnego gołębnika. Jak dobrze pamiętam, to chyba z, Gold, z Great Derby Algarve. Tu jest kolejny gołąbek, to jest R S M dwa tysiące dwadzieścia pięć sześć cztery dwa dwa. To jest samiczka od Wings to Fly, niemiecko San Marino spółka. Ta samiczka już ładniejsza, już też trochę dłużej u nas jest. Ona też jest odkupiona ze wspólnego gołębnika. To jest odkupiona samiczka ze wspólnego gołębnika France Master. Jak się nie mylę, nie chcę tutaj kurczę kłamać, to jest córka e, chyba, kurde, no nie wiem, nie chcę raz kłamać, ale chyba najlepszego lotnika albo zwycięzcy derby Korabia, e, łączona na, e, na córkę pierwszego gołębia O L R, O L R Transylwania, jak się nie mylę, także no tam bardzo mocne rodowody mają, bo mamy ze zwycięzcy Korabi, mamy ze zwycięzcy Superstara, z najlepszego lotnika Superstara, od nich gołębie, są wszystko gołębie też odkupione ze wspólnego gołębnika, akurat od nich z France Master, także tam też fajnie leciały, na takiej bardzo ciężkiej imprezie się pokazały. Tutaj mamy kolejnego gołębia od nich, to jest też od Wings to Fly sześć cztery trzy siedem R S M dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nakrapiana samiczka, też odkupiona po sezonie lotowym z tego France Master, gdzie naprawdę ciężko było. Wymagający sezon. Te gołębie są już u nas trochę dłużej, to już też zaczynają trochę lepiej wyglądać. No, aczkolwiek to dalej nie, nie jest typ takiego gołębia, jakie, jakie my gdzieś tam mieliśmy. Tu jest gołąbek od Denisa Czulicza C R O dwa tysiące dwadzieścia pięć trzy pięć osiem siedem trzy. Samiczka malutka. Tego gołębia od Culicza trzy akurat odkupiliśmy z derby Riachos. One tam były chyba siódmy, dwunasty i nie wiem, dwudziesty lotnik derby Riachos. Więc te gołąbki żeśmy odkupili culiczowe z derby Riachos. Culicz chyba rok temu wygrał półfinał na Giewoncie. W tym roku wygrał finał Golden Race w Portugalii. O, mocno leci na tych wspólnych gołębnikach. Też takie małe niebieskie samiczki. Te, które żeśmy poodkupowali. Nie chcesz w obiektyw patrzeć? Pokaż się tu, jak wyglądasz. No zdecydowanie mniejsze gołąbki niż te nasze konie. Więc może coś tam się e, w tym wyjdzie ciekawego.
O, kurczę, zimno, aż mi śpik z nosa. Tu jest kolejna od Culicza C R O dwa tysiące dwadzieścia pięć trzy pięć dziewięć cztery jeden. Też właśnie od Culicza. Samiczka odkupiona z Derby Riachos. O, ogólnie jakoś tam wyglądają. Nie wiem, czy już w styczniu będę łączył, może w lutym dopiero, bo o, chciałbym, żeby jeszcze doszły do siebie bardziej. Wiadomo, ze wspólnych odkupione, też długie transporty. Podochodziły te gołębie, no. Nie wyglądają źle, ale chciałbym, żeby jeszcze dłużej odpoczęły. Może jeszcze od Michesowicza coś tutaj pokażemy. Mm, jakąś fajną samiczkę od Michesowicza. O, już, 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 już. Już, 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 już znajdziemy zaraz. Od Michasowicz. Szamiczkę. Tu jest też coś na W G. Tu jest od Wings to Fly. O kurczę, ale zimnica. Ależ jest zimnica. Pach, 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 pach. O, i tutaj mamy samiczkę od Michasowicz. To jest Słowenia, dwa tysiące dwadzieścia pięć, sto siedem kierunkowy, pięć jeden jeden dwa. I to jest samiczka odkupiona z Giewontu, od Jaśka Bocheńczaka. Ona tam z finału już była dosyć sensownie. Z ekstra finału była już czołowo. Tam nie wiem, chyba w pierwszej pięćdziesiątce na pewno była, już nie pamiętam dokładnie która. O, myślę, że bardzo fajna samiczka chyba. Tak w budowie to chyba najładniejsza z tych wszystkich gołębi odkupionych na wspólne. Od Michesowicza w sumie tych gołębi siedem. Czyli Michasowicz wygrał ostatnią edycję Million Dollar Race. Wygrał też w dwa tysiące dwudziestym chyba w drugim albo trzecim roku Victoria Falls. Także naprawdę mocny gracz. U niego teraz te gołębie Dark Angel świetnie lecą u Mike'a Genusa w Stanach. Także no, coś żeśmy tam na, żeby gdzieś tam ten swój performance też poprawić. Reszta to wiadomo, nasze samice stare. Tu jest stara Czapi, tu jest nasza Alicja, córka Houbena dwa sześć dwa. Tu jest samica od Josadami Szpaka. Piękna. Także coś tutaj jeszcze Mamy tu następne nasze rozpłodowe samice. Siedzą, odpoczywają, czekają na sezon rozpłodowy. Ta tutaj samiczka będzie na portalu Go, Pigebook wystawiona na tam aukcji Top of the Top, czy Champions League, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, nie pamiętam. To jest ze Szpili, czyli tej wybitnej naszej lotniczki, córki Czołga i z brata Zorro. Ten brat Zorro to jest ojciec New Panamery u Piotrka Madeja, też piękna samica. Tu są jeszcze nasze późne młode, które będą wyjeżdżały do Stanów, Meksyku, Kanady, Chin, no wszystkie zagraniczne rynki. Niestety tam z wielu różnych powodów zawirowań <clears throat> się te transporty przedłużyły. W związku z czym jeszcze tyle gołębi zostało. Jakieś sto dwadzieścia gołębi, one ogólnie pójdą w świat. Natomiast no wiadomo, jak jeszcze ktoś z Polski się zdecyduje, przyjedzie, obejrzy, coś będzie chciał wybrać, to sobie z tego wybierze. Jak nie, no to mam nadzieję, że do końca stycznia wszystkie te transporty ruszą i wszystko wyjedzie już w świat. Oczywiście wszystkie młode z naszych gołębi rozpłodowych widzimy, że już fajnie przepierzone. Tu teraz wiadomo, to jest zachód <laughs> z tej strony, z siatki, więc wieje niesamowicie. Jak trzymam po prostu aż ten telefon w rękach, to mi palce y, aż przeszywa do kości. Naprawdę one siedzą takie, bo jest niesamowicie zimno, no ale moim zdaniem też powinny się hartować, żeby, żeby po prostu ma coś wyjść w tych gołębiach. Jakaś słabość to niech wyjdzie teraz, a w sezonie już muszą to być husarzy gotowi na wojnę. Także tyle z gołębników Morel Team. Będziemy coś nagrywać może po nowym roku. Trzymajcie za nas kciuki na Pataja. Został półfinał, finał i ekstra finał. dwadzieścia sześć mieliśmy na Inventory Loft, dziewiętnaście jest do tej pory. W najgorszym chyba sezonie Patai, bo zgubili już ponad, grubo ponad połowę gołębi. Nasze się dość fajnie trzymają. Miejmy nadzieję, że ten finał, chociaż nie będzie z jakimś super wiatrem, żeby mogły się te gołębie trochę pościgać, wykazać i tam nasze coś pokażą. Liczę na to bardzo mocno. Na portalu Gołąb w sieci jest teraz wystawiony gołąb od nas. Dziecko Jakuzy, czyli Jakuza łączone na syna Panamery i Tora. Jak ktoś jest zainteresowany, to myślę, że takiego gołębia od nas na aukcji dawno, dawno nie było wystawionego. Myślę, że kilka lat i, i długo nie będzie. Na Champions League i Top of the Top u Pigebooka, jak się zaczną te aukcje, tam też po jednym gołębiu. Ta samica ciemna pstra, którą teraz pokazywałem, i płowy samiec z Bony. Bony to jest matka Kami, e, Kenzie, czwartej lotniczki Polski w H kategorii, babka ósmej lotniczki Polski w G kategorii e, i łączona była na e, dziecko Tora i Jakuzy, także naprawdę też takie wybitne gołębie, jedyne w tym roku na aukcjach, jakie od nas się w Polsce ukażą, także jeśli macie ochotę, zapraszam do oglądania, śledzenia, ewentualnie bicia. Myślę, że nie pożałujecie. Tyle, kończę, bo mi łapa odmarza. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku.
Spóźnione, ale zawsze aktualne. Wesołych świąt, dużo zdrowia, bo zdrowie najważniejsze i mam nadzieję, że będziemy się w tym samym albo jeszcze większym składzie słyszeć po nowym roku. Dobrego lotu.